No.
Cześć, to co robisz?
No, <clears throat> budujemy dom. Teraz jesteśmy na etapie ocieplania. Czyli w pierwszej kolejności był zrobiony projekt, fundamenty.
No, tak. Ale
Projekt jest potrzebny po to, żeby każdy wiedział, co ma gdzie zrobić, tak?
żeby y, zbudować ten dom?
Pan projekt, tak jest, musi być zaprojektowany, przeliczony według normy, żeby każdy wykonawca wiedział, co, jak, gdzie ma być.
Ale jakie są narzędzia do tego?
Narzędzia są różne, w sensie specjalistyczne. Tu akurat koparka pierw wykopała dół, żeby ściągnąć matkę ziemię. Potem jeszcze wykopała fundamenty, zbrojenie się robi.
Żeby nie wyleciał ton
Tak jest, przyjeżdża, przyjechała gruszka z betonem specjalnej gęstości. Potem to musi odczekać i potem można ciągnąć mury.
i żeby był już budować.
Tak, mury są z cegły ceramicznej, do tego jest czerwona.
No i teraz y, co będziemy robić?
Teraz tutaj na, na tą chwilę będziemy ocieplać go. Jeszcze <clears throat> czekamy za oknami, ale już, już go zaczęliśmy ocieplać.
A, ale trzeba specjalnym klejem czy takim?
No. Tak, specjalny klej. Każdego, do każdego y, procesu jest specjalny materiał, który spełnia normy.
Dobrze.
Ok.
To pa pa.
Pa, miłego pracy. Hej.